Chcieliśmy Państwa przywitać z pięknego miasta Słupsk. Jesteśmy mieszkańcami Słupska. Ja mam na imię Jerzy, to jest pani Natalia.
Dzień dobry.
W dwa tysiące szesnastym roku, dokładnie z tego miejsca, wyruszył czekoladowy autobus. Bardzo podobny tak jak ten autobus, tylko że był czekoladowy. W środku znajdowała się mini fabryka czekolady. I chcielibyśmy dzisiaj wyruszyć właśnie dokładnie z tego miejsca naszym nowym projektem, który się nazywa EKO PLANETA. EKO PLANETA jest to międzygalaktyczny statek kosmiczny. Tym międzygalaktycznym statkiem kosmicznym będą podróżować dzieci po przestworzach, po kosmosie i będą się dowiadywać coś na temat ekologii. Jest to dzisiaj dla nas wielki dzień, bo właśnie dzisiaj ten autobus wyruszy w podróż. I pani Natalio, kręci się łezka w oczku?
Kręci się, ale duma jest wielka i rozpiera.
Chcieliśmy też podziękować wszystkim tym, którzy nas wspierali, przyjaciele, e, instytucje, które nas e, wspierały również, bo projekt był e, dosyć skomplikowany, e, wykonawcy, podwykonawcy, wszystkim ogromne dziękuję i spotkajmy się teraz już w waszej miejscowości, waszymi dziećmi i bawmy się dobrze.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.